Dzień dobry, witajcie kochane byki. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot, a to jest rozkład na marzec 2020 roku dla Was. Kochani, dla wszystkich, co mają w byku słońce, księżyc, ascendent, obejrzyjcie sobie też inne znaki, jeżeli macie taką chęć, zachęcam. Możecie sobie stworzyć taką historię bardziej kompletną na temat tego miesiąca w Waszym przypadku. A my już tutaj kładziemy karty dla wszystkich osób, które tutaj dla siebie szukają informacji. To jest czytanie ogólne, pamiętajcie, potrzebujecie czytania prywatnego, zapraszam do siebie, na maila można pisać i tam się umawiać. Tam się umawiać. Zobaczymy, jak wygląda marzec. Przez dużą część marca Merkury jest w retrogradacji. Bierzcie to pod uwagę, wszystkie nowe przedsięwzięcia, podpisywane umowy, próby komunikacji, sprawy techniczne mogą wymagać większej uwagi. Dobrze jest o tym wiedzieć. W marcu też zaczyna się wiosna. Piękny czas. Mam nadzieję, że ten miesiąc będzie dla Was bardzo dobry. I pomyślmy. Pomyślny. <laughs> A my pomyślmy, co tutaj jest. Marzec dla Was 7 buław. Co Wam pomaga? Dwie karty. Mamy pustelnika i cesarzową. Dużo pracy. Co Wam przeszkadza? Umiarkowanie. Odkładanie na później, jakoś tak czuję. Cierpliwość taka przesadna. Co jest wyzwaniem największym? 10 buław. Odpowiedź na to? Królowa kielichów. Wiecie co? Coś tutaj widać, taką historię o ukończeniu, zwieńczeniu czegoś. Czy to w temacie pracy, czy jakimś innym, ale jakoś ta praca mi tutaj się kładzie. Jakaś kobieta z trygonu wodnego może Wam pomóc, która się pojawia i pomaga w ukończeniu czegoś, wyzwoleniu się od czegoś. Może zdejmuje z Was jakiś ciężar odpowiedzialności.
Pomaga, odciąża. To może być matka, babcia, doświadczona kobieta. Ktoś, kto zrobi coś za was, wyręczy was, pomoże. Co jest waszą największą siłą? No i mamy pazia denarów. I tutaj jest sporo pracy. W ogóle jest taka słodka ta karta, spójrzcie. Jakie to jest słodkie, ten królik i to dziecko. Przepiękna jest ta karta. Specyficzna dosyć talia. No, mamy tutaj albo relację z dzieckiem, jako największa siła miesiąca, ale w szczególności widzę to jako praca. Poświęcenie się pracy, materii, nie odkładania na później, postaranie się, żeby w marcu już to się zamknęło. Duża uwaga poświęcona pracy, tu może być jakieś doszkalanie się. Tutaj mamy przezorność w wydatkowaniu pieniędzy, oszacowanie. Generalnie miesiąc pokazuje się w siódemce buław, więc to jest troszkę taka energia zmagania się, walczenia o coś. To jak ta kobieta pracuje z kobieta kowal, to jest ciekawe. I o ile się nie mylę, ma na sobie jakieś tatuaże bałkańskie. W bałkańskiej kulturze kobiety podobne mają tatuaże. Siódemka buław to jest obrona swojej racji, ale widać jak w tej pracy kowala, widać, jak wiele siły wymaga od nas. Kończenie czegoś, zwieńczenie czegoś. I tutaj jest dużo siły, dużo pracy, dużo oporu, takiego wynikającego z was, albo raczej uporu, zaangażowania, liczenie na to, że coś się samo załatwi, odkładanie tego na później, to nie pomaga w tym miesiącu. W co kierować siłę pazia denarów? W piątkę buław. Znowu jest bardzo dużo tutaj zawalczenia o siebie, zawalczenia o swoje. Co odchodzi do przeszłości? Mamy kochanków. Co nowego do życia przychodzi? Król mieczy. Wy w tym miesiącu? Cesarz. Co robić? 8 mieczy. Czego nie robić?
7 denarów. Nie czekać, nie działać powoli. Tutaj mamy 6 denarów, szybka wymiana, dwójka. Jest tutaj jakaś osoba, szczególnie widzę tu jakoś trygon wody. Trygon wody, albo raczej osoba bardzo otwarta na Was, przyjazna, taka, z którą łatwo jest się komunikować, bo tu mamy dwójkę denarów i szóstkę, dwójkę buław i szóstkę denarów. Czyli energia, gdzie łatwo przychodzi wymiana, od razu mamy akcja, reakcja. Szybko to się kręci. I z taką osobą o takich cechach dobrze jest być blisko w marcu, ponieważ wy się pokazujecie jako cesarz, a cesarz zajmuje się przede wszystkim materią, strukturą, tym, co potrzebuje usystematyzowania. I to jest bardzo ważne, żebyście poświęcali się w tym miesiącu pracy i swoim obowiązkom lub osiągnięciu jakiegoś celu, jaki sobie założyliście. To może nie mieć związku z pracą. Wybory zostały dokonane, wybory zostały podjęte, cel został określony. Ta osoba już się pojawiła na waszej drodze, bo kochankowie odchodzą do przeszłości. W przyszłości to, co przychodzi, to jest król mieczy. To, co robi się, jest 8 mieczy. Pokażę wam, jak fajnie jest pokazana ósemka mieczy. Co talia, to inne spojrzenie. I tutaj jest fajnie przedstawiona ósemka mieczy. To jest przewodnik, który opowiada o czymś, z tego, co ja widzę, jak ja widzę tą kartę. Przewodnik, który opowiada o jakimś artefakcie, który nie wynika z jego kultury, w sensie nie wywodzi się z jego kultury. Mam tutaj jakiś artefakt, który mi się bardzo kojarzy z rdzennymi Amerykanami. On jest biały i opowiada ludziom, jak to działa. Poza tym, że jakby nauczył się tego, nie zna tego z autopsji, ale jego bardzo sprawny umysł, bardzo chętny i korzystający właśnie z umiejętności, korzystający ze swoich umiejętności do tworzenia, do wymyślania czegoś, jest zdolny nauczyć się, nabyć wiedzę i przekazać ją innym. Ósemka mieczy często mówi o wszelkiego rodzaju instrukcjach, o rozłożeniu na czynniki pierwsze elementu przewertowaniu tej całej instrukcji, nauczeniu się, do czego jakiś element działa, połączenia to później w jedno. I to jest wasza największa siła. I to, co przychodzi do życia, to jest król mieczy. To może być osoba bardzo kompetentna, lekarz, prawnik, profesor, nauczyciel. Wy może jesteście taką osobą, to byłby jakiś taki awans, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, awans w stronę bycia liderem, tym, który mówi innym, co mają robić, który innych uczy, który innych szkoli, przygotowuje do czegoś. Dzieli się wiedzą. To, czego nie robić, czego unikać, to 7 denarów. To, co Wam przeszkadza, to jest umiarkowanie. Obie te karty mówią o czasie, o bardzo długim czasie, powolnym zabieraniu się do czegoś, takim z namaszczeniem. A to, co Wam pomaga, to, co jest dobre, to jest zajęcie się materią, upór w osiągnięciu celu, korzystanie z wiedzy innych osób. Mamy tutaj jakieś osoby, które mają dużą wiedzę. Albo to jest wasza wiedza, albo wy spotykacie taką osobę, która ma ogromną wiedzę i może was czegoś nauczyć. Więc jeżeli spotykacie w marcu osobę, która was może czegoś nauczyć, patrzycie na tą osobę i myślicie sobie, no to jest imponujące, też bym tak chciała. Ta osoba może się podzielić z wami tą wiedzą. Dołożymy karty i zobaczymy, trochę spróbuję doprecyzować. Postaram się, żeby ten film nie trwał pół godziny. Może nawet mi się uda. Niczego nie obiecuję. <laughs> Dobrze finansowo stoicie, jeżeli jesteście poświęceni swojej pracy, chcecie się doszkalać, douczać, pytacie i jesteście tacy uparci w osiągnięciu celu, bo może coś wam przychodzi z trudem, a wy jesteście bardzo tacy zaparci. I macie dużo w sobie uparstwa, samodyscypliny i postawiliście sobie cel i będziecie do niego dążyć. I to jest dobre. Tutaj też pokazują się postaci ziemskie na plusach i to jest wasza energia, energia ziemi, bycia blisko przy ziemi, konkretu, systematyczności, ale także osoby z trygonu ziemskiego, osoby z trygonu ziemskiego, powietrznego oraz wodnego są Wam pomocne w tym miesiącu, ale możecie mieć problem jednak z osobami z trygonu ognistego i tutaj też pokazują się jakieś konflikty.
Co jest najciekawsze, karty mówią, żeby trwać w tym konflikcie, żeby być upartym, nie poddawać się, bo macie jakby rację, bo wasze jest na wierzchu i nie ma co się poddawać, bo tutaj moglibyście być w takiej sytuacji, że nie zniosę tego dłużej i ten czas jest taki wyzywający, przeszkadzający i na przykład chcę już przerwać konflikt, zakopać to pod dywan i tak dalej. Karty mówią nie, bądź w tym konflikcie, masz rację, niech to potrwa chwilę dłużej, niech ta energia się przewali i wtedy łatwiej na przykład będzie się dogadać z kimś, bo na przykład jakieś porozumienie może też odchodzić do przeszłości. Przyjaźń, znajomość. I wchodzi tutaj chłód, oddalenie, ale tylko po to właśnie, żeby wyznaczyć granice, bo ten cesarz także wyznacza granice. Dołożymy kartę i zobaczymy, o co chodzi. Dlaczego wyzwaniem jest dziesiątka buław? Dlaczego wyzwaniem jest dziesiątka buław? Sprawiedliwość. No, coś było takie w nierównowadze najprawdopodobniej, bo tutaj też ta równowaga się kładzie i dwójka buław i emocje. I coś było w nierównowadze, dlatego musiało się skończyć, musiało się wypalić. Ale jeszcze jakieś sprawy urzędowe, doprowadzenie spraw urzędowych do końca jest tutaj problemem i pomoże Wam w tych kwestiach kobieta z trygonu wodnego. To mogą być sprawy jakieś właśnie doprowadzenia umów do końca, otrzymania jakiegoś orzeczenia, wyroku, postanowienia sądu, pozwolenia na coś. Wszystko, co jest związane z urzędami, ale także to może wiązać się z lekarzami, z umówieniem czegoś, z dogadaniem się czegoś. I jakaś kobieta z trygonu wodnego Wam tutaj pomaga. To może być Wasza matka, to jest sukces przy królowej kielichów. Więc do takich kobiet się zwracajcie. Raki, skorpiony, ryby, wasze matki, łagodne, empatyczne bardzo kobiety. One nie muszą być z trygonu wodnego, mogą mieć jakąś domieszkę wodną, przecież nie znamy całego kosmogramu drugiej osoby. Takie postaci bardzo łagodne, mające wiedzę i dużą dozę empatii. Cesarzowa i pustelnik to jest to, co Wam pomaga, czyli ludzie, którzy mają wiedzę i ludzie, którzy są opiekuńczy. I takie cechy w Was także będą pomagać. Wam i Waszym bliskim. Co robić? Ósemka mieczy. Co robić? Cztery miecze i ósemka mieczy. No i fajnie. I tutaj znowu karty w zasadzie powtarzają to samo, żeby Rozkładać na czynniki pierwsze, podchodzić do wszystkiego spokojnie i z takim analitycznym umysłem, bo do życia przychodzi król mieczy i 9 mieczy. Mogą tutaj być jakieś, stety, niestety, mogą być tutaj stresy związane z osobą urzędową i urzędami, że coś się nie kończy, że ta sprawa na przykład się nie kończy, nie ma postanowienia, nie ma decyzji, nie ma wyjaśnienia, nie ma diagnozy. Jest tutaj dużo stresu, ale jest tutaj dużo też konstruktywnego myślenia, bo tę energię ósemki i dziewiątki mieczy możemy widzieć też w pozytywnym aspekcie. I w pozytywnym to jest właśnie dobre działanie pod presją, w stresie, spojrzenie jakoś inaczej, z innej perspektywy, wymyślenie czegoś, przeanalizowanie czegoś i dojście do wniosków, bo tutaj jest sporo kwestii zdrowienia także. I to zdrowienie to jest to, co przeszkadza. I tutaj ósemka mieczy przy zdrowieniu stoi, czyli może jakaś kobieta z trygonu wodnego może Wam pomóc w znalezieniu na przykład nowego specjalisty, jeżeli do tej pory nie mogliście go znaleźć. Karty pokazują, że Wy jesteście w czwórce, czyli w cesarzu, czyli to Wy podejmujecie decyzję. Szukajcie osób, które mają wiedzę i są opiekuńcze, które może także coś przeżyły. Tu są matki się pokazują, może kobiety w ciąży są Wam pomocne. Co Wam pomaga? No to jest coś nowego, to jest jakiś nowy sposób działania, albo nowa osoba, nowy sposób leczenia, nowa placówka, nowy kierunek uczenia się, nowa technika wykonywania czegoś, nowa wiedza, wdrażanie czegoś nowego. I tu jest znowu też upartstwo, upartstwo w pracy i to jest to, co Wam pomaga, co jest dobre, co jest największą szansą. Bycie upartym i takie pójście w zaparte, można powiedzieć, takie wymyślenie sobie czegoś i dążenie do tego, pomimo wszystko, pomimo konfliktu, bo tu jest jakiś konflikt, ktoś się nie zgadza, śmierć, bo trzeba z czymś skończyć, bo jest strach, że jeżeli ten konflikt będzie trwał, to będzie koniec, bo na przykład jeżeli skończę, zmienię tego lekarza i pójdę gdzie indziej, to będzie niedobra decyzja, to już będzie koniec, finito, już nic się tutaj, że zaprzepaszczę sobie jakąś szansę. A karty właśnie mówią, żeby działać, żeby nie bać się takich odważnych bardzo decyzji. Nie widzę tutaj kierowania się stricte intuicją.
Tu jest jakaś, za tym stoi wiedza. Za tym stoi jakaś zdobyta wiedza. Bo co wam pomaga? Pustelnik. No właśnie, trójka mieczy. Pustelnik, cesarzowa i trójka mieczy. I w ogóle mamy tutaj dwie trójki, a trójki to są bardzo twórcze wibracje. To jest wymyślenie czegoś, rozwiązanie problemu, przyznanie się do jakiegoś problemu, zaakceptowanie jakiejś trudnej prawdy. To jest to, co pomaga, co przeszkadza. Mamy giermka denarów i umiarkowanie. Czyli widzicie, to jest w zasadzie lustrzane odbicie. Co jest największą szansę? Giermek denarów i rycerz mieczy, czyli szybkość, szybkie działanie w obszarze pracy, edukacji, w obszarze dziecka, zdrowia dziecka, zdrowia waszego, waszego ciała, waszego pomysłu, przeforsowania swojego pomysłu, idei w pracy. Co wam przeszkadza? Opóźnianie tego. Niechęć do podjęcia decyzji w tej kwestii. Jak wy się pokazujecie? Cesarz i piątka kielichów. No nie powiem, nie jest to łatwe. Jakaś niełatwa decyzja przed wami. Rezygnacja z czegoś, lęk przed tym, że się coś straci i szukanie rozwiązania. Więc w zasadzie paradoksalnie jest to motywujący lęk. No i czego nie robić? As kielichów i 7 denarów. No, co ja mogę powiedzieć? No nie być taką miękką, wiecie czym. <laughs> Nie być miękką. Nie poddawać się na przykład emocjom w celu właśnie zrezygnowania z czegoś. Poddaję się na przykład, już nie chcę tego konfliktu, już machnę na to ręką. O nie, już ja już nie wiem, już nie dam rady, no to już jest, już nie wiem, co wymyślić. Takie poddanie się, pozostawienie spraw, żeby same się toczyły, same się sobą zajęły. To jest to, czego nie robić, co jest niedobre. Też jakieś takie dawanie 58 szansy komuś, to tego też nie należy robić. W ogóle tutaj w tle mamy szóstkę denarów. I to jest uczciwa wymiana, to jest energia, w której dajemy i dostajemy i ten przepływ jest bardzo sprawny. I w tym miesiącu wy oceniacie, gdzie ten przepływ jest sprawny, a gdzie nie jest. I tam, gdzie on nie jest, tam wprowadzacie zmianę. Czyli na przykład już nie spotykacie się z tą osobą, nie dajecie jej kolejnej szansy, płacicie komuś, ta osoba w ogóle nie chce wam pomóc w czymś, nie wywiązuje się ze zobowiązań, to zmieniacie i nie boicie się na przykład zrezygnować z tej współpracy, tylko szukacie tam, gdzie trzeba. Bo miesiąc jest pokazany w siódemce W siódemce buław, tak? Tak, w siódemce buław i umiarkowaniu. I to jest naprawdę pójście w zaparte, osiągnięcie tego, co chcę. Dążenie do tego, żeby wyzdrowieć. Nie liczenie na to, że to się samo załatwi, tylko walka o to. Aktywne staranie się o to, żeby sytuacja się poprawiła. No i zobaczymy jeszcze, co odchodzi do przeszłości ci kochankowie. No 10 buław to jest też to największe wyzwanie, więc tutaj wyzwaniem są rozstania, rozwody, zakończenia współpracy, zakończenia znajomości, to jest największe wyzwanie. A co mamy tutaj? Kolejna siódemka. No słuchajcie, możecie mieć zaburzony obraz innej osoby. W sensie emocje mogą bardzo mącić obraz drugiej osoby. Ktoś może budzić współczucie, dziwne takie poczucie bycia zobowiązanym wobec tej osoby. Może na przykład grać bardzo na emocjach ta osoba. W tej sytuacji emocje przyćmiewają logiczne myślenie. Wprowadzają w stan takich iluzji. Zobaczymy, jaka jest afirmacja. Afirmacja dla byka na marzec 2020. Proszę Najwyższej Istnieni o afirmację dla byka na marzec 2020 roku. Marzec 2020 roku. Dobra, ja zamykam oczy i wyciągam dla Was kartę. Co my tu mamy? No, mam prawo do wolności. Mogę myśleć o cudownych rzeczach. Wykraczam poza ograniczenia przeszłości i osiągam wolność. Staję się dokładnie tym, kim mam być. Także <laughs> to dziwne poczucie zobowiązania wobec kogoś. Trzeba nad tym popracować, ponieważ macie prawo do wolności. Można to zrobić inaczej. Inaczej, gdzie indziej, w inny sposób. Uwolnić się od starych schematów i iść w kierunku spełnienia. Wszystkiego najlepszego. Buziaki, pa pa.